Yy, witam ponownie w grze Assassin's Creed Odyssey. Nie ma co yy, się tutaj kurczę pierdzielić. Zaczynamy od razu misję poboczną. Zobaczymy, co ten pan będzie chciał. Także zaczynamy. Witam ponownie, z tej strony McTvorzy. Yo, yo, yo. Lecimy dalej. Peace and love.
You don't look so good.
I angered them, I think. The gods.
Uuu, to nie brzmi ciekawie.
It's possible. I hear they can be vengeful.
I used to worship Hermes at the Drogarati cave. There are gods there too, you know.
In the cave?
They grant wishes if you bring them tribute. So everyone makes an offering and asks for something in return. Ah, no wishes of mine granted though. I'm running out of money and tribute. I'm poor myself, you know. I did something wrong.
You know Hermes. He can be a trickster.
Oh, but there are many gods in this cave, all asking for different things. Go hear 'em yourself. You'll get my last tribute if you do. I need to know if they're real.
Pójdę posłuchać tych bogów. Bo dlaczego nie w sumie?
All right, don't worry. I'll go.
Oh, thank you. Remember, be careful where you step, Misthios. You'll be walking on holy ground.
We'll see about that.
Dobra. Mm, śledź zadanie. Przeszukaj jaskinię Drogarati. Zabij przywódcę bandytów, znajdź skarb. No to co? No nie ma co... O, czekaj. Nie ma... Aha, mi się non stop pieprzą knefle. Bo na spacji jest kurde unik, a na shifcie jest bieg. A powinno być na spacji bieg, a na shifcie unik. Ale miesza z tym. Zobaczmy, co tu jest. Oczywiście pozbierajmy to wszystko, bo zapewne mi się to wszystko przyda w późniejszym etapie gry. Muszę się przyzwyczaić do shiftu. Do shiftu, do shiftu, Kamil, do shiftu. Żelazo. O kurcze. Gruba impreza. Dobra, właźmy tu do góry. Żelazo. Aha, to jakaś, jakaś babeczka się modli. Przeszukajmy tutaj. Ale kobieto, złaź mi stąd. Aha, może, może tu ukradnę, mogę?
Someone dropped offerings here. Looks like they were trying to carry them away behind the statue.
Kurde, od razu mi się przypomina Assassin's Creed Origins.
There's a draft here. A crack in the wall?
Jak yy, bajekiem się właśnie rozwiązywało zagadki. Coś a la Wiedźmin. Dobra, jesteśmy...
Careful. Don't want to be caught here.
Jesteśmy na terenie... Jesteśmy na terenie bandytów, także trzeba być... O, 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 jakiś tam bandyta już jest. Tylko teraz pytanie, gdzie się... O kurwa. Gdzie się... Serio mnie nie zauważył? No dobra, spoko. To znaczy, że mogę cię podejść po prostu z tej strony i zabić, tak? Aha. O kurde. No. Okej. Okay. Ten cios we mnie był niepotrzebny na pewno, ale okej. Spoko. Fajnie, że gość się dało tak po prostu zabić na drugim levelu. Spoko. Cio, patrz. Patrz to, patrz.
What was that?
What was that? No zaraz się przekonasz. What was that? No i dobranoc, dziękuję. To what was that? W ogóle poziom y, inteligencji wrogów jest chyba... O kuźwa. Równa...
Did I see something?
Równa zeru. Patrz, ja teraz zagwiżdżę, on tu przyjdzie, tak?
Ah, back to business.
No fajne jaja, bez kitu. Stary, no... Jak ja, by, jak ja bym miał wszystkich takich wrogów, ja bym był szczęśliwy.
Huh.
No chodź tu, chodź tu, ziomek.
Guess I better take a look. What? Malaka! Whistling again!
Malaka. To jest chyba po grecku. Dobra, to zawalczymy, no a co? Nie ma się co pierdzielić w tańcu. Aha, oni mnie widzą tak czy siak, dobra. Wiktory, dobra, dobra, ziomek. Nie ma co, niech się coś dzieje w tym odcinku.
No. Patrz, cyk, cyk, cyk i dziękuję, dobranoc, super sprawa.
Bandits all along.
No.
People should have known something was off. And here's all their loot.
No i tak to jest, no. No i dziękuję, dobranoc, nie? Stwierdziłem, że jak dałem dupy, yy, jak dałem ciała yy, jako, znaczy będąc yy, ukrytym, no to nie ma się co, kurczę, patyczkować, tylko trzeba atakować, tak? Przynajmniej tak mi się wydaje, że tak powinno być. Zobaczmy, co jest u góry. Oczywiście żelazo, które pewnie potrzebuję bardzo mocno. Dobra, nie ma się co patyczkować, tylko trzeba iść dalej, tak? Aha, ja myślałem, że to jest szczelina jakaś, ale dobra, widzę, że muszę się wrócić. Dobra, to się wrócę po prostu. Nawet nie będę... Aha. Ale kobito, złaź. Złaź, złaź na dół, złaź, złaź. Cyk, dziękuję, dobranoc. Dobra, wracamy do... Wróć do wyznawcy, okej. To wracamy do wyznawcy. Tak będzie chyba naj, najprościej, najlepiej. Zobaczmy, czy przy okazji nie mogę tu czegoś zdobyć. Oczywiście, że mogę. A nie, nie mogę. Dobra, mogę tylko podnieść zwłoki. O! Przeszukanie. Spartańska przepaska. Uuu. Szok. Szok i niedowierzanie. Dobra, wychodźmy.
All I can offer you is devotion, but I need your help. I'm poor. I have four hungry children and nothing else. I weave baskets for the market, but my cart is ruined. How can I repair it or sell my wares without it, without you?
Wysłucham twojej prośby.
I'm listening, child of Hermes.
Oh, mighty God, I beg you, help me.
Your prayer is heard. You will find riches at your door sooner than you expect.
I knew you'd listen. My every sunrise and sunset is yours. Everything beneath my humble roof in Sami is devoted to you.
Yes, now go home and wait for fate to intervene.
I will, great God, I will.
Well, if money is what she needs, the bandits' stolen loot will do just fine.
Czy ja właśnie... Mm, czy ja zrobiłem to źle? Chyba nie, no. Teoretycznie pomogę, tak? Dobra, najpierw y, idźmy do tego gościa. Ale kobieto. Idźmy do tego gościa. Oddajmy zadanie. Potem się przejdziemy do tej babki, zobaczymy, co się stanie, bo szczerze jestem bardzo ciekaw jej yy, reakcji. <laughs> Lubię takie śmieszkowe, yy, śmieszkowe zadania. A to jest na bank śmieszkowe. Dobra, ziomek. Siemandero.
No gods in the caves. Only bandits stealing people's hopes and drachmi.
<gasps> I knew it! Thieves!
At least you know you won't face Zeus's wrath. Maybe he'll take pity on you.
I hope Zeus bring his wrath on those bandits.
Don't worry, I brought mine. That should be good enough.
Zarobiłem dziewięćdziesiąt jeden drachm, czyli na początek pewnie spoko, ale jestem ciekaw tej misji, co właśnie przed chwilą żeśmy przed chwilą żeśmy właśnie Kasandra zgodziła się, o właśnie to. Gdzie ja mam iść? Tutaj, dobra. Nie, jestem mega ciekaw, co się stanie, bo szczerze powiedziawszy, pierwszy raz to widzę na oczy. Czy dam radę? Oczywiście, że nie. Dobra. Muszę zdobyć łuk, żeby polować na te wszystkie kozły i inne ciustwa. A teraz zobaczymy, co się stanie, jak przeszukam dom tej, tej kobiety, która prosiła o pomoc. Co to będzie?
Just like she said, the cart looks pretty worse for wear.
Dobra, wóz się rozpadł ze starości.
Looks like these new baskets were off to market. Until the cart broke.
Umieść skarb z jaskini w publicznym, w publicznym koszu. W pobliskim koszu, przepraszam. No dobra, nie? Gdzie jest ten pobliski kosz? Tutaj, tak? dziewięćdziesiąt trzy metry, to jest to? Nie no, bardzo, bardzo chętnie pomogę, tak? Nie jestem jakimś tam gnojem, że... Lekko to właśnie. W pobliskim koszu.
Trzeba, gdzie mam iść? Aha, tutaj, dobra. Umieść skarb w jaskini w pobliskim koszu. Nie no, to jest nowa misja. Kurka wodna. Czekaj, bo ja coś źle robię chyba. Zadania. Miłosierni bogowie. Umieść skarb w jaskini w pobliskim koszu. Nie no, jest jakaś babka teraz, tak? Aha, dobra, tam jest ten kosz, dobra, bo ja źle skumałem i popatrzyłem na co innego. Kurde, nie właź mi tu. To miało nie tak wyglądać, halo, złaź mi na dół. Kurde, nie umiem się przyzwyczaić do tego, do tej cholernej, do tego cholernego shiftu.
This should help. Better them than the bandits.
Dobra, super. Tysiąc punktów. Dobra, naciśnijmy U. Jeden punkt zdolności, ale co w związku z tym, jak nie mogę tego użyć? No dobra, nie będzie to. Zdolności. Aha, o to chodzi. Dobra, na razie to oleję. Zobaczmy sobie w ogóle następną misję poboczną, bo to też jest ciekawe. Te misje poboczne są naprawdę fest spoko z tego co wiem. Także warto je wykonywać, nie ma od razu co się tam pchać do głównych misji, bo teoretycznie wykonując misje poboczne też w jakiś tam sposób odkrywamy fabułę. Także fajnie, ja powiedziałem sto procent fabuły. Dobra, zobaczmy, o co chodzi.
Mighty Kephalus, I entreat you, send us a champion, someone worthy of your mighty spear. Help your priestess in her hour of need.
I'm the only one here, but maybe I can help you.
<gasps> Oh, Cassandra, you startled me.
Why are you looking for a champion?
I need someone worthy to win the Spear of Kephalus. I've been deciphering some of the sanctuary's stone carvings. They say the spear was hidden in the caves beneath Kefalonia when the temple was built. You could get it for me, couldn't you? I can give you a reward.
Dobra. Znajdziemy włócznię oczywiście jak najbardziej.
If the spear is in the caves, I'll find it.
Well, maybe you were sent by Kephalus.
Czym jest ta włócznia Kefalosa? Zobacz, zapytajmy.
Kephalus had a spear?
Cassandra, surely you've heard this story since you were a child.
I didn't have much time for stories.
Well, perhaps you didn't. But you know Kephalus founded Kefalonia and started the line of Odysseus. His spear was a gift from the gods. It was said never to miss its target. He must have hidden it in the caves after killing his wife with it.
He threw a spear that wouldn't miss at his wife?
He was hunting and heard her in the bushes. He thought she was a deer. It's a sad story.
Sounds dangerous.
Well, only if you throw it at someone.
Do czego jest ci ta włócznia?
Why do you need a spear? Not thinking of becoming a soldier, are you?
Of course not. But think how many people will come to the shrine if we have the Spear of Kephalus. With their donations, I could do so many things. Repair the sanctuary, feed the hungry families in Sami.
Jak mam ją znaleźć?
So where is this spear?
Apparently, it's hidden deep in the caves beneath Kefalonia. There's an entrance north of here. Maybe you can try that way first.
That's not much to go on.
You have so little faith in the gods. If Kephalus means for us to have the spear, you will find it.
No dobra, no to lecimy.
I'll see what I can find.
Oh, thank you. I'll prepare a spot in the sanctuary.
Dobra, weźmy Ikarusa. Zobaczmy, o co chodzi. O, to chyba o to chodzi. Dobra. Śledź zadanie oczywiście. Znajdź i zdobądź włócznię. Jak najbardziej to zrobimy, bo jestem ciekaw tego, co się stanie. Ciekawy jestem tego. W ogóle jestem ciekaw, jak potoczy się historia yy, głównej bohaterki. Oczywiście chodzi o Kassandrę. Kurde, gdzie ja idę? Ja nie idę w tym miejsc-, w te miejsce, gdzie, gdzie trzeba iść.
Ja w ogóle w drugą stronę miałem iść. Chyba gdzieś tutaj, tak? Bo to chodzi o, o jaskinię, tak jak powiedziała ta kobieta przed chwilą. O, właśnie, o tę jaskinię chodzi pewnie. Oczywiście wielkie podobieństwo do, do Wiedźmina tu jest. Ojej, gdzie ja mam iść? Nic, zobaczymy tutaj. Może się nam tutaj uda. No, zapewne tutaj mam iść. Znaczy, w zasadzie to płynąć, nie iść. Póki co na razie to nie widzę nic szczególnie specjalnego. Teren badania. Zobaczmy, o co chodzi. Aha, nie mogę nic tu zdobyć. O! Oczywiście weźmiemy to. To też również, również weźmiemy. O!
I should try to stay out of sight.
Czyli muszę... O kuźwa. Muszę być czujny.
Is someone trying to get my attention?
Serio? Ten gość się tam nie, nie ten, nie skapnął? What the fuck?
Who is doing that?
Znaczy babka w zas- No dobra. <laughs> Okej. Spoko. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Włócznia Kefalosa. Wróć do kapłanki. O, widzisz, już żem zrobił tą misję. A co jeszcze muszę tu zrobić? Znajdź enigmatyczny ostrakon. Łomatko. Serio? Musiałem dwóch typów z... Dwóch typów musiałem zabić, żeby wykonać tą misję? Serio? No dobra, no okej, no ale... No, no, no dobra, no. Zdobyłem to, co miałem zdobyć, to i wracam do babki, tak? Skoro tak misja nakazuje, no to nie ma co się tam, kurde... Co się sprzeciwiać, no, tylko lecimy dalej, tak? Dobra, tu jest wyjście. sto dwadzieścia cztery metry mamy do... Do tej babeczki, do tej kapłanki. To już może wrócimy sobie górą tutaj. Bo nie mam zamiaru tam dziś. Aha, dobra, nie, musimy. Dobra, dobra, spoko. Także nie ma, nie ma problemu. Nie było gadania. Cyk. Yy, raz, dwa. Kurde, chciałem mieć takie zdolności, tak. Kassandra ma, że mogę sobie łazić po, po górach, po ścianach, po takich, kurde. Fajna sprawa, nie powiem. Mieć takie, mieć takie zdolności. Cyk. Takie parkurowe właśnie zdolności. Ale fajnie też by było, jakbym zdobył łuk, nie? Bo fajnie by było w sumie. Cyk. Dobra, wejdźmy tu. Idźmy do babki. Powiedzmy jej, że zdobyliśmy ten kefaloński, kurczę,
Cassandra, have you come back to talk about the spear?
włócznie właśnie.
I have. Oh, good. Tell me, did you find it?
You mentioned a reward.
Oh, of course. You've certainly earned it.
Aha, okej. Dobra, także nie ma co się, kurczę, pierdzielić w tańcu, tylko lecimy od razu do Markosa, gdziekolwiek on jest. To sobie zrobimy później oczywiście. Gdzie jesteś, Markosie? Nie, czekaj, wróć. I zadania. Dobra. Lecimy do Markosa. On gdzieś tu pewnie jest. Znajdź Markosa i porozmawiaj z nim. Przed chwilą miałem Markosa. Aha, dobra. Nieważne. trzysta sześć, dwa i tak dalej metrów. Także myślę, że zakończymy sobie odcinek przy Markosie właśnie. I następny odcinek już będzie rozmowa z samym Markosem. Także spokojna głowa. Nie chcę, nie chcę od razu przechodzić do wątku fabularnego. Nie chcę, ja chcę grać tak, że robię i misje poboczne, i kurde, i, i misje fabularne, wiadomo, oczywiście skupiając się też na, na, na tych misjach yy, yy, stricte pobocznych, tak, żeby odkrywać całą fabułę tej gry. Ale dobra, na razie się przetransportujemy do Markosa. I teraz na, na powolutku oczywiście w tym miejscu sobie oczywiście zakończymy. I w następnym odcinku już na pewno pogadamy sobie z Markosem i pewnie wykonamy jakąś misję fabularną, oczywiście też misję poboczną, bo to też chodzi, żeby eksplorować tę grę, a nie żeby ją przechodzić na, na hura. Ta gra jest podobno na sto godzin, ponad sto godzin, także <laughs> myślę, że odcinków będzie dosyć sporo. Także widzimy się w kolejnym odcinku, ludzie. Dziękuję wam za uwagę i no co wam mogę powiedzieć, no trzymajcie się, no na razie, cześć.